Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia Road to Glory. Dziś zaczynamy od postępów w sezonie ósmym. No jak widzicie, dojechaliśmy sobie tu już do poziomu piątego. Tych paczek za wcześniejsze poziomy wam nie pokazuję, bo nic z nich ciekawego nie wypadło. No a tutaj odbieramy wypożyczonego Garrinchę w wersji Historię Ikon. No, najlepsza karta Brazylijczyka. Przetestujemy ją sobie gdzieś kiedyś, jak Junior już wróci. No ale jakby Garrincha nie jest głównym tematem naszego odcinka, bo postępy w sezonie to jedno, no ale najważniejsze, że zgodnie z obietnicą z wczorajszego odcinka zabrałem się z kopyta za Jamesa, no i jak widzicie zadania wykonane, zaraz do klubu dołączy Walijczyk. Asysta piłkarzami z czterema gwiazdkami sztuczek w dwóch różnych meczach Squad Battles na zawodowcu. Proste, łatwe i przyjemne, samo się wręcz robi. No więc tutaj nie powinniście mieć z tym zadaniem żadnego problemu. Zresztą podobnie jak z innymi, no bo dwa gole i dwie asysty piłkarzami z czterema gwiazdkami gry słabszą nogą w jednym meczu Squad Battles na zawodowcu. No prędzej czy później wam wyjdzie. Pamiętajcie, że można jednym do drugiego asystować, no i to się po prostu szybciej robi w ten sposób. No ale generalnie to też nie jest trudne zadanie. No a następne piętnaście <clears throat> asyst piłkarzami z Premier League w Squad Battles, też na zawodowcu, wszystko tu na zawodowcu. To na upartego można by w jednym meczu machnąć, jeżeli traficie jakiś tam odpowiednio słaby skład. No ja grałem na takie troszkę mocniejsze, no ale e, też w dwóch meczach to zrobiłem. No i tak trzeba było wygrać siedem razy, strzelając przy tym gola piłkarzem z Premier League. No więc to było najbardziej czasochłonne, no bo oczywiście ciężko mówić, że trudne. Jeżeli macie jakiekolwiek pojęcie o graniu w FIFA, no to wygrywanie na zawodowcu to nie jest y, jakiś tam nieosiągalny poziom, nie jest to ciężkie zadanie. No a myślę, że warto. Całość zajęła mi lekko ponad dwie godziny, więc nie było męczarni. No i mamy go. Mamy Jamesa w wersji letni żar. No cztery na cztery. Szkoda, że nie dali mu piątej gwiazdki, na przykład słabszej nogi. No ale tutaj widzicie tempo idealne.
Mm, zwinność, równowaga dziewięćdziesiąt dziewięć. No ta karta w wersji osiemdziesiąt sześć już była naprawdę super, więc y, tylko spodziewam się, że ta będzie robić pożogę. No i e, parę padów może przez tego Jamesa w którejś tam lidze weekendowej polecieć. No a jak widzicie, mamy sporo wersji Walijczyka. Oczywiście tą osiemdziesiąt sześć rozegraliśmy aż tysiąc dwieście osiemdziesiąt spotkań, sześćset dziewięćdziesiąt sześć goli, siedemset dziewięćdziesiąt asyst. No a więc gracz United zamieszany w ponad jedną bramkę w meczu. No to dobre statystyki, myślę. No oby, oby nasz nowy nabytek okazał się godnym następcą. No na pewno się okaże. No a poza tym, no jak moglibyśmy go nie zrobić? I zobaczcie tego zielonego linka z Bruno Fernandesem. No to jeszcze tylko czekamy tam na tego Martiala w ataku. No i znowu będziemy mogli pograć składem United Past and Present. No fajnie by było jeszcze, jakby jakiś Bailly dobrą wersję dostał. No a tu już jesteśmy w Division Rivals. No dużo nie grałem, ale gdzieś tam przetestowałem sobie Jamesa i zobaczcie, on jest naprawdę potwornie szybki. No i ładnie prowadzi piłkę i jak widzicie podaje też precyzyjnie do Aguero. Szarpnął tam Walijczyk skrzydłem, wypatrzył dobrze ustawionego Kuna, no i temu już pozostało tylko wbić futbolówkę do siatki. To już inny mecz. No i tutaj Wan-Bissaka nie popisał się, znaczy no, handicapik się nie popisał, no bo no ale koniec końców James wychodzi z kontrą, no, szarżuje skrzydłem. Widzicie, fajnie, fajnie się nią gra tą kartą, drybluje świetnie, jest szybki, no i ładnie się ustawia, co zaraz zobaczycie. Od razu wbiegł w środek, huknął, no i mamy Jamesem debiutanckiego gola. Naprawdę róbcie tę kartę, bo jak nie zrobicie, to będziecie żałować. Nawet jeżeli nie macie składu z Premier League, to wpuszczenie takiego Jamesa gdzieś tam w końcówce na podmęczonego rywala, no będzie działać tak jak kiedyś wpuszczanie Kenta. No a to jeszcze jedna akcja z tego meczu tutaj. Zobaczcie, jak ładnie się pokazał do gry James. Tu przytrzymał piłkę, no miała przejść bezpośrednio do Rashforda, no ale Marcus powalczył, odzyskał jeszcze futbolówkę tam od Essiena chyba. No i koniec końców i tak jest gol, no tylko że oczywiście asysta nie będzie zaliczona Jamesowi. No tak czy inaczej wprowadza Walijczyk spore zamieszanie tam w szeregi defensywne rywali, więc grać się nim będzie super. No a tu zobaczcie, Paul Pogba wygrał jednak głosowanie. No i to będzie kolejna karta, którą musimy mieć w klubie. Pięć gwiazdek sztuczek, cztery słabszej nogi. No naprawdę fajne statystyki, tam nad stylem gry jeszcze sobie będziemy musieli pomyśleć, bo na pewno mu troszkę przyspieszenie będzie trzeba troszkę podnieść. No i zobaczymy, może jakiś motorniczy, może cień. Zastanowimy się nad tym, jak zrobimy Pogbę, no bo musimy troszkę pozyskać wyżej ocenionych kart, bo tam osiemdziesiąt osiem jedno S B C jest, no ale zanim się zabierzemy za Pogbę, no to oczywiście futmasowe wyzwanie sobie zrobiliśmy jeszcze, no lecą, teoretycznie lecą tocy z paczek, no więc będziemy się bawić w te S B C, a nuż coś się jej pomyli i my też trafimy jakąś wartościową kartę wreszcie. No futmasowe wyzwanie ukończone, tam widzieliście e, głównie Anglikami z różnych trzech angielskich lig. No i mamy dwie paczuszki. Zaczniemy od tej dwóch rzadkich złotych piłkarzy i co? No i tak sobie, bo nie ma ekranów, a kto nam wypadnie? Wypadnie nam Joshua King, a więc były gracz Manchesteru United. Mieszana paczka piłkarzy Prime. No i co? No i też bez ekranów niestety, a więc niezbyt udane S B C. A poleci nam tym razem, o, kolejny były gracz United, Fellaini. No, trochę za nim tęsknię, bo fajna była ta czupryna na boisku. Zmiennokształtni, kolejne S B C do zrobienia. No więc robimy, no co, co tu kombinować. No jeżeli są te S B C, no to trzeba próbować, bo lepiej próbować niż żałować, że się nie próbowało. No i tu jak widzicie tylko pięciu z tej samej ligi mogło być, więc musieliśmy zakombinować trochę La Liga, trochę Ligue jeden, jacyś tam Brazylijczycy po lewej. No i S B C ukończone. I nagrody, tak jak w poprzednim przypadku, dwie paczki, no a więc miejmy nadzieję, że tym razem wypadnie, no chociaż ekrany niech będą, no bo potrzeba nam trochę kart osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, no i są ekrany. Tylko jakie? Niemcy, bramkarz? Nie, S P tym razem. O, Manchester City, no więc Gündogan osiemdziesiąt cztery, no nie najgorzej, nie najgorzej, nie będę narzekał, bo właśnie takich kart potrzebuję do S B C, które będzie układane za chwilę. No to jeszcze tutaj jakaś osiemdziesiątka czwórka by się przydała.
No ale niestety nie będzie, bo nie ma ekranów. No to osiemdziesiąt dwa chociaż. No i co? No i jest osiemdziesiąt dwa Roussillon, no a więc też się przyda. No a S B C, które miałem przed chwilą na myśli, to oczywiście to z gwarantowanym Totsem z Ligę. Tu przepalamy Gbamę, którym rozegraliśmy całe cztery mecze. Gdzieś tam do tego Guardiola, no tą kartą siedemdziesiąt dwa spotkania, ale ona słaba już w styczniu była. No i oczywiście James w wersji Future Stars, no niepotrzebny nam, bo mamy już lepszą wersję Walijczyka. No do tego jakiś tam Ones to Watch Promesa, no ale też trafiliśmy jego Totsa, więc nam Holender też niepotrzebny. Przepalamy, nie musieliśmy nic kupować, więc mm, dobrze, bez kosztów się obyło. No i gwarantowana paczka z Totsem z Ligę. No wiecie, kogo byśmy chcieli. No albo Ben Yeddera, albo Neymara, albo Mbappe. Reszta w zasadzie nas nie interesuje. No ale przy naszym szczęściu to pewnie jakiś Rajkowicz będzie i tyle. No zobaczymy. Lecimy z paczką i jaka narodowość? Brazylia, jest dobrze. No ale już jest źle. Klub się zgadza, narodowość się zgadza. Tylko oczywiście nie ta pozycja, no bo nie o e, obrońcę nam chodziło, tylko o skrzydłowego, pana Neymara. No ale na pocieszenie to, że chociaż jest to Marquinhos, a więc bardziej grywalny z dwójki obrońców e, mistrza Francji. No, marne to pocieszenie, ale zawsze. No a na koniec pozostaje mi już tylko zaprosić Was na, na nasz serwer Discord. Linka znajdziecie pod filmem. No i ogłoszenie takie, że w niedzielę filmu nie będzie, dopiero się usłyszymy w poniedziałek, no ale muszę sobie zrobić dzień przerwy. Mam już lekko wszystkiego dość, nawet mi się nie chce siadać do konsoli. Także na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.